Mhm.
Maggie Moon to pseudonim autorki, która wydała książkę zatytułowaną Posiadłość. No ale to nie jest pierwsza książka.
Nie, no nie jest to, <laughs> wiesz, to jest czwarta, którą napisałam, z tym, że te pierwsze trzy traktuję raczej jako takie pierwsze wprawki pisarskie, nie coś, z czym chciałabym się w ogóle podzielić z ludźmi.
Warto się pochwalić tym, co się napisało.
Wartość na pewno ma sentymentalną, <laughs> bo to jednak fajnie jest popatrzeć sobie, że, że robiłeś takie, a nie inne błędy i że być może teraz jest lepiej, to to jest na pewno duży plus, ale żeby się pochwalić z jakąś większym rzecz, większą publicznością, to raczej nie sądzę, ale tak, żeby poczytać i pośmiać trochę, to tak najbardziej.
Ważne jest, że książka została wydana i można ją dostać w księgarniach, w ogóle funkcjonuje na rynku.
Tak, to jest pierwsza część. Książek generalnie ma być dwie z tej serii. No, mam nadzieję w przyszłości wydać drugą książkę, jednak no, na razie jest ten duży problem, więc staram się znaleźć wydawcę być może innej książki. No bo jednak wciąż Posiadłość i jej kontynuacja, no to są książki, które napisałam dość dawno i mam nadzieję, że poprawiłam się już na tyle, że mogę po prostu z czymś innym wyjść do ludzi. Bardzo chciałabym wydać drugą część jak najbardziej, bo czytelnicy, którzy pytają się co dalej, co dalej z tymi bohaterami, mogli dowiedzieć się w końcu, co, jak to się kończy, co kończy się cała ta historia.
Kontynuacja książki wydanej drukiem, czyli Posiadłość.
Tak, będzie to kontynuacja, jest może tak troszeczkę luźna, bo wracam do tego, co się działo w Posiadłości, ale też pojawiają się nowe wątki, nowi bohaterowie, więc myślę, że te osoby, które nie czytały Posiadłości, też będą mogły zrozumieć, o co chodzi.
A jaki tytuł tej książki?
A to na razie nie zdradzę jeszcze. <laughs> Na razie tak, jak, jak będzie gdzieś już bliżej wydania, to wtedy się pochwalę na swojej stronie może.
Owiana tajemnicą. No jest pani młodą osobą, studiuje pani, pracuje pani. Kiedy pani znajduje czas na napisanie i prowadzenie bloga?
Bloga nie prowadzę, prowadzę swoją stronę na Facebooku. Kiedy znajduję czas na pisanie? W sumie, no kiedy czuję, że chcę pisać, <laughs> także jeśli mam taką potrzebę, czuję, że teraz właśnie coś by dobrze by było stworzyć, to po prostu się tam piszę. No zwykle jest to wieczorem po pracy, po tych wszystkich obowiązkach, które mam, jak już wszyscy śpią w domu, jest cisza, ja mogę sobie po prostu usiąść i, i nikt mnie nie rozprasza, to wtedy jak najbardziej siadam. No zwykle wieczorem, czasami nocą, ale za bardzo lubię spać, żeby całkowicie <laughs> poświęcać noc na to.
A ulubiona tematyka?
dziewiętnasty wiek, psychopaci oczywiście i jakiś tam cmentarz. <laughs> To jest moja główna inspiracja. Bardzo lubię stare, opuszczone budynki, także myślę, że to wszystko jest w Posiadłości.
Starocie inspirują.
No tak, ja bardzo lubię historię, zawsze lubiłam filmy kostiumowe, więc to dla mnie było naturalne, że ta historia gdzieś tam pójdzie. No już dziewiętnasty wiek to też takie zainteresowanie długoletnie. Po prostu też dobrze jest pisać to, na temat czego się dużo wie, więc jak najbardziej.
A jak do tego doszło, że pani zaczęła pisać w ogóle książki? No bo coś musiało być inspiracją.
Ja pisałam zawsze coś, <laughs> na pewno to były opowiadania i wiersze, bo byłam troszkę młodsza i zawsze słyszałam od rodziny, że powinnam zacząć pisać książki, bo mi to dobrze wychodzi, bo opowiadam i ludzie lubią, jak ogólnie opowiadam, jak z nimi rozmawiam. I w sumie takim momentem była śmierć mojej babci, która bardzo chciała, żebym pisała. Mówiła mi cały czas, że mam ten dar i po prostu po śmierci, patrząc się przez chwilę na zdjęcie, Usłyszałam jakby swoją historię i zaczęłam, przyszłam do laptopa i zaczęłam pisać, no i, no i tak się potoczyło. Tak napisałam swoją pierwszą książkę. No i potem, potem okazało się, że to jest to, co chcę robić, no i poszły kolejne za nią.
Jakie książki już są gdzieś tam głęboko w myśli ukryte, oprócz tej kontynuacji Posiadłości?
Po Posiadłości powstały jeszcze trzy książki. Posiadłość była moją czwartą książką, teraz skończyłam ósmą. Na razie chcę sobie zrobić przerwę, bo muszę skończyć pisanie pracy magisterskiej, <laughs> a to jest jak na razie naj, najtrudniejsze, co do tej pory pisałam. No chciałabym dalej pisać, może, bo teraz pisałam dwie książki czysto osadzone w dziewiętnastym wieku, więc może chciałabym sobie tego zrobić przerwę, może coś troszkę bardziej współcześnie, no a potem znowu tego dziewiętnastego wieku wrócić.
Mhm.
Prozy, tak.
A czy o poezji pani myślała?
Czy pisałam poezję, jak byłam troszeczkę młodsza, zanim zaczęłam pisać książki, ale teraz, no nie wiem, już po prostu mi to <laughs> jakoś nie wychodzi. Mam takie przynajmniej wrażenie, że to już nie jest ta forma, która mi tak odpowiada jak kiedyś. Także no na razie na pewno nie. Może w przyszłości.
Dusza chce więcej powiedzieć niż w wierszu.
No może tak, jednak bardziej wolę pisywać historię i przedstawiać historię innych ludzi, niekoniecznie jakieś tam swoje przemyślenia, więc raczej wolę prozę. <laughs> Wiesz co.
Kto jest doradcą w tworzeniu tych wszystkich dzieł?
Znaczy największym doradcą jest moja najlepsza przyjaciółka i jej mama. Jej mama ma bardzo dużo doświadczenia i ona ma taką konstruktywną krytykę. Wiem, że niektóre rzeczy też moja przyjaciółka niestety nie wyłapa i z tego też względu, że nie czyta takiego gatunku aż tak, tak dużo. No i mama już bardziej, <laughs> więc ona mi jest w stanie wytknąć wszystkie nieścisłości, to tam może gdzieś zgrzyta.
Mhm.
No i w sumie potem jak ona mi sprawdzi tą książkę, dopiero mi da swoje rady i powie mi, co powinnam poprawić, dopiero wtedy decyduję się, żeby taką książkę wysłać, bo wtedy wiem, że już jest, jest lepiej, jest na pewno lepiej niż jak ja bym to po prostu sama napisała i wysłała.
No na pewno jest to wsparcie, które pomaga w pisaniu.
Tak, jest to wsparcie, bo przede wszystkim widzę, że jak ktoś zaczyna czytać tą książkę i ze mną na ten temat rozmawia, to widzę, że to ma sens dopiero. Tak jak człowiek sobie stworzy historię w głowie, to może, wiadomo, kontynuować, a dopiero jak ktoś się z nią skonfrontuje, to może po prostu powiedzieć, czy to było, czy to było to, czy faktycznie za bardzo poszłam w jakieś tam wyobrażenia i to się nie do końca trzyma całości, więc dobrze jest, jak ktoś to przeczyta jednak wcześniej.
Mhm. Proszę mi powiedzieć, kto jest takim pisarskim guru?
Całkiem takim pisarskim guru to jest na pewno Edgar Allan Poe, to jest mój ulubiony autor, że on pisał, wiadomo, głównie poezję i opowiadania, ale myślę, że to, jak wpływał na czytelników, to zdecydowanie chciała, też chciałabym tak wpływać na swoich odbiorców jak on.
Mhm. Ukrywa się pani pod pseudonimem Maggie Moon. Nazwisko?
A musimy mówić?
Nie musimy?
<laughs> Nie musimy.
No to dobrze, niech każdy z czytelników sam docieka, jak się właściwie autorka nazywa.
<laughs> Niech będzie Maggie Moon. Dokładnie. Dokładnie. Niech poszukają. Można znaleźć.
No cóż, życzę wspaniałych kolejnych książek i wielu czytelników.
To nie dziękuję wszystkim.